Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony was Bartek T V, a dzisiaj wam nagram e, odpowiedzi co do Minecrafta. E, będzie ich dziesięć. Ludzie chcieli, żebym nagrał, zapytałem ich trochę o pytania, trochę z internetu wziąłem i jakoś to wyszło. Dobra, bierzemy pierwsze pytanie. Pierwsze pytanie, ile żyć ma Ender Dragon? Ender Dragon ma żyć... E, w sumie nie wiem. Dawno nie byłem w Endzie, więc nie pamiętam. E, ale dziś tak około tysiąca jakoś, tak? No. Tak myślę. Yy, jaki typ ma twój serwer? To było pierwsze pytanie. Teraz drugie. Jaki typ ma twój serwer? Mój serwer ma typ y, hardcore. Akurat dobrze tutaj trafiłeś, gościu. Czy tam gościówko. Yy, bo akurat mam swój serwer. Trafiłeś. No. Yy, trzecie pytanie. Kto zrobił multiplayer? Yy, chodzi o Minecraft, tak? No to jeśli chodzi o Minecraft multiplayer, to zrobił Notch, z tego co pamiętam. Czy Notch żyje? No oczywiście, że Notch żyje, w końcu są z nim spotkania i w ogóle. Piąte pytanie. Czy z Endermana wypada Enderperła? No to jest oczywiste, chyba każdy o tym wie, no chyba że ktoś początkuje i nie wie. No to dla niego informacja. Yy, czy w Netherze czas płynie szybciej? Tak, według yy, mnie, tego co pamiętam, pły-, czas płynie szybciej w Netherze. No. Teraz pytanie siódme. Czy aby stworzyć y, pełną, no, pełną zbroję diamentową potrzeba dwudziestu sześciu diaksów? Nie, błąd. dwudziestu sześciu diaksów, yy, nie, dwadzieścia cztery. Pełne, pełną zbroję diamentową. Wszędzie dwadzieścia cztery do zbroi. No. Yy, następne. Czy Herobrine istnieje bez modów? Nie, Herobrine jest tylko z modem. Jest tylko taki mod, go dodajesz i masz. Przywołujesz takim specjalnym jakby budowlą, czy coś takiego. Dobra. Yy, następne pytanie. Czy Enderman ginie w deszczu? Tak, Enderman gi-, yy, ginie w deszczu. Tak, yy, dobrze. I ostatnie pytanie, dziesiąte. Czy w, yy, czekaj, czy w Minecraft jest dziesięć yy, rodzajów wełny? W sumie nie wiem. Tego nigdy się nie zastanawiałem i nie wiem. No ziomeczki, to by było tyle w tym odcinku. Yy, myślę, że Wam się podobał. Jeśli tak, to kciuk w górę oczywiście, to bardzo motywuje do dalszej pracy. Subujcie, łapkujcie, komentujcie, to zawsze coś pomoże. Cześć, narka!